Ej, jak... Kurde, jak wygląda bażant?
Ty też masz o owocach? Znaczy, nie, warza to jest warzywo. Dobra, nie chcę dramy, przepraszam.
A bażant to nie jest zwierzę?
Bażant czy... To jest zwierzę. To jest...
Okej, pojebałem się z bakłażanem.
Kurwa, wszyscy jesteśmy zdolni umysłowo.
Okej, ja mówiłem, ja jestem dzisiaj...
I guess done.
Nie, czekaj, to trzeba jeszcze... O, jest.
Ja się super bawię.
No, chcę w sumie też.
Genialnie. Jak z moją klasą.
Nie no, przyjemnie jest, nie ma co.
Ja sobie tam lubię wychillować przy tej grze.
No, I mean, w sensie jak się uda zebrać osoby, no to jest ten, śmiesznie.
No, nawet w małym gronie można sobie tak, wiesz, po prostu pochillować.
No, mówię, no to cztery osoby, I guess to takie minimum. Jest to, co? Ja pierdolę. Kurwa. Quality. Kurwa, opis. Nie, nie wiem.
Mam pytanie, bo nie wiem, czym jest oberżyna?
To jest bakłażan inaczej, to jest synonim.
Okej. <laughs> Nigdy nie słyszałem takiego określenia, ale dzięki.
Co? Oberżyna?
No.
Brzmi, jakby kogoś zabili.
Bez kitu.
Jak to usłyszałem za pierwszym razem, to też to tak miałem takie uczucie, że to brzmi jak sposób na śmierć. Tak. Nie zdążyłem.
To ja się muszę rozkręcić, jeśli chodzi o pomysłowe hasła, żeby coś z furasami
Ja wiem.
Ja będę musiała rozkręcić się w rysowanie, więc też przepraszam.
wymyślić.
Spokojnie, mamy całą noc. Let's go, zobaczmy pierwsze to.
Czy, no, znaczy nie powiedziałbym, czy całą moc.
Maciek czyści swój mózg miotłą.
Całkiem fajnie narysowane.
Big Brain Moment.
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 <laughs>
Ja pierdolę.
Tak.
Lecimy dalej.
Wiedziałem, że to się...
Zawartość krwi w alkoholu 0.
Alkoholu. <laughs> Miski.
Okej, to była krew.
Polak znalazł 0,7 aliena w lodówce.
A tu jest i aliena. A mi to tak wyświetliło, że było 0,7L. I zrozumiałem, że Polak teraz 0,7 litra aliena w lodówce. I że alien to niby jakiś trunek, nie?
Pierdolę.
Ja wiem.
Bażant na płocie.
Jakie są tu jeszcze ciekawe tryby? Coś się wymyśli.
Bażant w płocie. Czemu ja ten napis czytam jako donut?
Ptak na płocie i oberżyna. Tańczący banan.
Najlepszy mój art w tej mojej rundzie.
Ej jo.
Zapomniałem, jak się nutki rysuje i rysowałem je odwrotnie.
Tańczący banan.
Ej! Yo!
O! Nie skończyłem niestety.
Tylko ja napisałem tańczący, drugi tańczący. Nie wiem, jak jest poprawnie w sumie. Ale ładny wygląda ten.
W ogóle to, co chciałem...
Moje nie, Figusa jest poprawny.
W ogóle to, co chciałem narysować, to było nawiązanie do jebitnie starego mema, to chyba jeszcze z 2008.
Ale...